Mamo. Jak się masz, Sid? Dobrze, stęskniłem się za wami, więc dzwonię. Co słychać? My też za tobą tęsknimy, Sid. Ale cieszy nas twoje szczęście. Jak się miewa moja synowa? Rośni? Dobrze. A co u taty? Gdzie jest? Muszę z nim pomówić. O jednym z naszych hoteli. Tato śpi. Śpi? O tej porze? Przecież to ranny ptaszek. Dlaczego śpi? Wszystko w porządku? Oczywiście. Co by mogło być nie tak? Chciał sobie dłużej pospać.